Witam serdecznie, Marek Maro Krawczak, a razem ze mną po walce już Adam Brysz. Witam.
Witam bardzo serdecznie.
Adam, moje pierwsze pytanie, bo niestety dla Ciebie walka przegrana, dosyć krótka. Ja zapytam, co według Ciebie nie zagrało, bo mam wrażenie, że przed tą kombinacją, którą Piotrek użył na samym końcu, to ten high kick gdzieś tam w 40 sekundzie dopiero zrobił całą robotę. Wydaje się, że trafił idealnie.
No, nie pamiętam go tak naprawdę, więc tutaj akurat nie wiem, jak to się stało i pewnie tak jak mówisz, tak jak było, bo nawet nie widziałem tego, więc pewnie to zrobiło robotę.
Aha, okej. Ja zapytam, bo mimo tego, że rezultat jest dla Ciebie niekorzystny, no to na pewno ktoś się z wygranej Piotrka cieszy, natomiast nie wiem, czy są kibice, którzy cieszą się stricte z takiego stylu, dlatego że te kimona były mocno premiowane, a tutaj nic w sumie z nich nie zobaczyliśmy. Jaki był plan na tą walkę? Czy on zakładał wykorzystanie właśnie kimon?
Dokładnie, no staraliśmy się, znaczy no cały okres sparingowy pracowaliśmy nad tym, żeby właśnie wykorzystywać te kimona, no niestety walka się potoczyła jak się potoczyła, bardzo krótka chyba, bo no nie wiem, w której, jak to się potoczyło, no ale w sensie czasowo, ale no niestety, no ja muszę przełknąć gorycz porażki, no nie wyszło. Piotrek super odrobił robotę i tyle. Nawet no nie pamiętam tego ciosu, więc tutaj akurat nie wiem, jak to się tam dalej, jak to się stało. O.
Jakie są Twoje plany dalej? Czy one w ogóle jakie są na ten moment? Dlatego, że wiemy, że Ty jesteś zawodnikiem, który tych walk jakoś za dużo nie ma, natomiast ambicje u Ciebie są. No i tutaj mam pytanie, kiedy Ty byś chciał wrócić, czy celujesz stricte w KSW, czy może gdzieś jakaś, nie wiem, odbudowa, jak Ty to widzisz?
Nie wiem, no myślę, że tutaj z KSW zobaczymy, jaki będą mieli plan. No mamy kontrakt dłuższy, więc myślę, że tutaj chciałbym bardzo, więc zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Teraz no ja tak naprawdę nie wiem, co i jak, więc czekam na informacje.
Jak chodzi o Piotrka, zaskoczył Cię swoją postawą, to znaczy w stójce tą swoją eksplozywnością, bo zawsze Piotrek gdzieś te walki zaczynał no troszkę spokojniej niż tutaj.
To znaczy byliśmy gotowi na to, że będzie tutaj pracował, więc tutaj akurat super mu to wyszło i zaskoczył w sensie tą kombinacją, że trafił idealnie. No wiedzieliśmy, że będzie tak walczył i no po prostu był lepszy tego dnia i gratulacje bardzo.
Adam, widzę, że no też ciężko się dziwić, że humor Ci aktualnie jakoś bardzo nie dopisuje. Zapytam, czy jest coś, co Ty byś chciał przekazać aktualnie swoim kibicom, bo naprawdę słychać ich było, też jesteś człowiekiem stąd można powiedzieć, także ciężko o to, żebyś wsparcia nie miał. Co Ty chcesz jeszcze ewentualnie przekazać do kamery?
Że jeszcze tutaj wrócimy na pewno i damy się wszystko, żeby było lepiej. I nie poddawajcie się, nie bójcie się chcieć.
Super, dziękuję Ci bardzo.
Dzięki bardzo.